Witamy w naszym poniedziałkowym dzienniku finansowym. Oto dzisiejsze nagłówki gazet finansowych.
Akcje USA zakończyły sesję niżej, gdy inwestorzy czekali na posiedzenie Rezerwy Federalnej, szukając oznak zbliżającego się złagodzenia. Złoto skorzystało na awersji do ryzyka na rynku, przekraczając dziś poziom 1350 dolarów, co jest najwyższym poziomem od 14 miesięcy. W czasie, gdy Wielka Brytania oczekuje poprawy w polityce, dolar amerykański wypycha brytyjskiego funta do rocznego minimum. Akcje Amazonu wykazały nieznaczne wzrosty na dwóch ostatnich sesjach, rosnąc o 0,8%. RSI wchodzi na obszar negatywny. Para dolar-jen dokonała drobnej korekty, zyskując 0,2% na ostatniej sesji. Oscylator stochastyczny pozostaje wykupiony. Bitcoin zyskał 11,1% na ostatnich czterech sesjach, rosnąc o 1,4% na ostatniej sesji. Stochastyczny RSI osiada w obszarze wykupienia. Cena złota wykazała kolejne wzrosty na ostatnich sesjach, rosnąc o 0,1% na ostatniej sesji. RSI osiada w strefie negatywnej. Indeks przemysłu Nowego Jorku w USA o 12:30 GMT, indeks rynku mieszkaniowego NAHB w USA o 14:00 GMT, aukcja sześciomiesięcznych bonów skarbowych w USA o 15:30 GMT. Aukcja trzymiesięcznych bonów skarbowych w USA o 15:30 GMT, całkowite przepływy netto TIC w USA o 20:00 GMT, badanie optymizmu konsumentów Westpac w Nowej Zelandii o 21:00 GMT.
Mamy nadzieję, że nasz poniedziałkowy przegląd finansowy okazał się przydatny i w imieniu nas wszystkich życzymy dnia udanych inwestycji. Nie zapomnij zalogować się jutro rano, aby uzyskać najnowsze wiadomości o wydarzeniach z rynków finansowych.